Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na kolejny odcinek programu z cyklu Kwadrans z farmacją. Sporo w ostatnim czasie mówi się o kryzysie kadrowym w polskich aptekach. Dane GUS wskazują, że maleje liczba farmaceutów i techników farmaceutycznych pracujących w aptekach. Część z nich wybiera pracę w firmach farmaceutycznych. Zatrudniają się jako przedstawiciele medyczni, przedstawiciele farmaceutyczni. A na czym w ogóle polega ta praca? Właśnie o tym dzisiaj porozmawiam z moim gościem, a jest nim człowiek, który przeszedł długą ścieżkę kariery od przedstawiciela medycznego do krajowego kierownika sprzedaży w firmie farmaceutycznej. Dzisiaj doradza i edukuje ludzi, którzy szukają pracy w branży farmaceutycznej. Moim gościem jest Marek Strzelewicz. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry Panie Łukaszu, witam serdecznie. Bardzo dziękuję jak, za zaproszenie. Jak zwykle ostatnio mieliśmy też okazję z Państwem się spotkać. Dla mnie jest to zaszczyt. Chętnie, jeżeli będę mógł, wesprę również Państwa w tym temacie.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do programu. Faktycznie spotykamy się drugi raz w Kwadransie z farmacją. Przyznam, że do tego drugiego zaproszenia zainspirował mnie pana wpis na portalu LinkedIn. Wpis o, o tym, że coraz częściej w mediach społecznościowych, w których pan aktywnie działa, spotyka się pan z jednym pytaniem. Jak zostać przedstawicielem farmaceutycznym? Dzisiaj chciałbym, żebyśmy podczas naszej rozmowy znaleźli odpowiedź na to pytanie być może. Jednak może na wstępie wyjaśnijmy, dlaczego akurat do pana tyle osób kieruje to właśnie pytanie.
Tak, to prawda. Rzeczywiście od pewnego czasu takie dodatkowe aktywności czynię w ramach mojej działalności firmy Progresson, którą prowadzę. I tu chyba liczy się najbardziej, sądzę, autentyczność i nieskromnie mówiąc pewnie doświadczenie, bo rzeczywiście od ponad dwóch lat mocno działam na różnych social mediach. Przede wszystkim LinkedIn jest takim głównym źródłem komunikacji marketingowej z, z państwem. I tutaj pojawiają się takie informacje, że jeżeli im więcej o tym temacie pracy przedstawicieli farmaceutycznych, w ogóle branży farmaceutycznej, firm jako takich współpracujących z aptekami, pojawiają się również takie pytania, o kurczę, no może jest i bardzo interesujący kierunek rozwoju, jeżeli chodzi o ścieżkę zawodową. Dla mnie osobiście, pewnie też przez to, że jak Pan wspomniał też na początku, sama droga moja, czyli już do dwa tysiące czwartego roku jako przedstawiciel farmaceutyczny w jednej z mniej znanych firm na tamtym, tamten czas, firma dermatologiczna, dała mi szansę i właśnie to jest ten, to jest ten moment, dała szansę na to, żeby się rozwijać w branży. Ja sam nie jestem farmaceutą, wtedy byłem studentem też trzeciego, drugiego roku, jeżeli chodzi o handel i dystrybucję, więc to też nie był temat, jeżeli chodzi o edukację, związany z farmacją. I mało tego, to był jeszcze czas, kiedy Wszyscy szukaliśmy pracy jeszcze po prostu z gazety Praca słynnej poniedziałkowej, więc możliwości wyedukowania się i zdobycia wiedzy było dużo mniejsza. Dzisiaj, dzisiaj młodzi ludzie, ale też osoby, które mają trochę większe doświadczenie, a chcą się przebranżowić, poszukują swojej nowej ścieżki kariery i rzeczywiście poszukują też takiego jakby super triggera, który wesprze ich w tym, aby już być o krok dalej, jeżeli chodzi o tą, o tą edukację. Mamy nawet czasem takie wrażenie, że same studia to jest jakby jeden kierunek, ta zmiana, która gdzieś tam pivot, który następuje przez lata, jakby nie wymaga w wielu przypadkach zdobywania na tyle wiedzy, żeby kontynuować ją po prostu tak mocno i tak głęboko. Bo tutaj warto też docenić, że dwadzieścia lat temu to, że wykształcenie było bardzo ważne, jeżeli chodzi o kierunkowość, wtedy mogę powiedzieć, że mi się to udało, bo tutaj szczęście bardzo mi też dopomogło, ale gdzieś tam przez lata tego doświadczenia, od przedstawiciela farmaceutycznego przez sieciowca, regionalnego kierownika sprzedaży i też krajowego kierownika sprzedaży w wielu organizacjach, bo, bo to też dało mi takie doświadczenie wiedzy z, z pięciu, ośmiu firm, w których zarządzałem zespołami, gdzie mam trochę szersze spojrzenie niż jakby patrzenie tylko jakby z jednego punktu pod kątem jednej organizacji. I rzeczywiście to ma duży wpływ i sądzę, że te treści i jakby też moje C V i doświadczenie, które na LinkedInie jest też jasno pokazane, no to rzeczywiście powoduje, że pewne osoby zaczynają się pojawiać. I to, co słusznie pan, panie Łukaszu zauważył, dotyczy także farmaceutów, bo, bo mam też również zapytania, jeżeli chodzi o, o magistrów farmacji czy techników farmaceutycznych i wcale mnie to nie dziwi, bo sam osobiście jak pracowałem, zarządzałem zespołami sprzedaży, sam rekrutowałem i to były setki rekrutacji i zdarzali się również tam głównie technicy farmaceutyczni, ponieważ też warto o tym powiedzieć, a, a często gdzieś tam była pewna blokada dla osób, które nie mają wyższego wykształcenia, że dzisiaj, może dwadzieścia lat temu było faktycznie inaczej, ale dzisiaj firmy farmaceutyczne dają szansę również osobom ze średnim wykształceniem. Dlatego technik farmaceutyczny u mnie na pokładzie w kilku firmach był i to jest bardzo cenna osoba, cenne kompetencje, które taki przedstawiciel w przyszłości będzie mógł rozwijać w firmach. Stąd to, że na pewno ten LinkedIn dwa, komunikacja i poszukiwanie też jakby dotarcia do osób, które szukają rozwoju osobistego, dotarcia do różnych grup, na przykład na Facebooku, gdzie, gdzie szukają pomysłu na, na rozwój osobisty i pokazywanie swoich treści również na tamtych kanałach pokazuje, że ci ludzie zaczynają się po prostu tym zawodem interesować.
No tak, zdecydowanie warto budować swoją markę osobistą, szukać zasięgów i docierać do osób zainteresowanych daną treścią ze swoim doświadczeniem i wiedzą. Dzisiaj z tego skorzystamy. Mam nadzieję, że opowie nam Pan o tym, na czym polega praca przedstawiciela farmaceutycznego, bo to myślę ciekawi naszych widzów skuszonych być może tytułem tego odcinka Kwadransa z farmacją. Jak wygląda praca przedstawiciela farmaceutycznego, medycznego? Co sprawia, że dla wielu osób wydaje się ona taka atrakcyjna i chcą w niej się realizować?
Ja tak dwoma hasłami chciałbym to może tak na początek zademonstrować, a później to na pewno rozwinę, to jest wolność i taka elastyczność. I to są takie ważne, takie ważne punkty, które na pewno dla wielu osób są na tyle istotne, że szukają pomysłu na siebie. Nie są to osoby, które chcą rozwijać się w organizacjach, w pracach stacjonarnych. Jeżeli ta osoba, która, która właśnie potrzebuje takiej wolności, że może też zarządzać swoim czasem i też jakby zasobem też w portfelu, jeżeli chodzi o klientów, no to ta praca może być po prostu bardzo dobra dla, dla niego. Ta praca jest też atrakcyjna przez to, że jakby pracodawcy czy przełożeni jakby nie, nie do końca narzucają też ten tryb pracy, więc jeżeli potrzebujemy trochę więcej czasu na to, aby no chociażby odwieźć dzieci do żłobka, czy do przedszkola, czy, czy może się okazać, że mamy jakieś inne aktywności, to spokojnie z rana możemy to wykonać. Oczywiście tutaj mamy pewien zasób pod kątem czasu pracy również naszych klientów, no bo przedstawiciel farmaceutyczny, jak sama nazwa wskazuje, odwiedza przede wszystkim apteki. No, apteki pracują w odpowiednich godzinach, mało tego, to też trzeba też zwrócić na to uwagę, że oni również, oprócz tego, że apteka jest otwarta, to trzeba spotkać osoby często decyzyjne. Więc dlatego tutaj kwestia zapoznania się z tym portfelem klientów, a w dzisiejszych czasach ten portfel klientów to jest około stu do stu dwudziestu aptek, co daje tak naprawdę terenowo, ponieważ wiele się zmieniało na przestrzeni lat. Jak ja zaczynałem, tych aptek bardzo mocno ilość rosła. Od wielu lat mamy tendencję spadkową od piętnastu tysięcy do dwunastu tysięcy stu kilkudziesięciu aptek aktualnie. To powoduje, że te tereny są rzeczywiście większe. Dlatego też warto o tym pamiętać, że osoba, która myśli o pracy przedstawiciela farmaceutycznego, musi lubić jeździć autem, no bo to jest coś, co jakby jest nieodłączny atrybut przedstawiciela, również synonim wolności dla wielu. Dlatego też o tym mówię, bo, bo przemieszczanie się daje taką wolność, jakby decydowanie o tym, do jakiego miasta w danym dniu chciałabym pojechać, odwiedzić chciałbym klientów, to jest jakby w gestii tego danego przedstawiciela. Oczywiście są targety, o tych targetach, czyli porównując do tego, jak to było kiedyś, że otrzymałem, otrzymałem bazę aptek w postaci panoramy firm i teraz sobie radź. A dzisiaj rynek farmaceutyczny wiemy, że jest bardzo dobrze policzony, jest dużo też usieciowienie i też mamy dokładne informacje na temat potencjałów, możliwości zakupowych aptek poszczególnych czy, czy podmiotów i sieci. Dlatego przedstawiciel właściwie dostaje gotowca w postaci bazy klientów docelowo, których ma w swojej obsłudze. Dzięki temu jakby ten etap planowania jest jakby z tego etapu wyłączony. Jakby kolejnym pomysłem, jakby sposobem na to, jakby jak, jak tym zarządzić, to jest na pewno kwestia dostosowania ilości wizyt, która zazwyczaj mieści się w granicach jednego do dwóch spotkań w miesiącu. No oczywiście przy pracy przedstawiciela medycznego tutaj liczy się, liczą się odwiedziny lekarskie, czyli gabinetów czy szpitali, oddziałów, ale o tym pewnie możemy sobie też w dalszej części porozmawiać. Jeżeli chodzi o możliwości też tych wizyt, to pamiętajmy, że to są godziny mniej więcej dziesiąta, szesnasta są najlepsze godziny na to, żeby spotkać osoby decyzyjne. Ale to tylko pamiętajmy, że u lekarzy mówimy o promocji ze względu też na prawo farmaceutyczne, nie mówimy o sprzedaży, a w aptekach jest troszeczkę inaczej, czyli tą żyłkę handlowca trzeba troszeczkę posiadać i żyłkę rywalizacji. I to jest chyba też bardzo istotny mianownik, który, który jest ważny, ponieważ ta rywalizacja jest istotna, ponieważ w każdym przypadku mamy miesiąc, mamy kwartał, mamy rozliczenie roczne, cały czas mierzymy swoje wyniki. No nie każdy może się do tego po prostu nadawać, ale pamiętajmy o tym, mamy pulę klientów, możemy ich odwiedzać, możemy też decydować, w którym mieście w danym momencie jesteśmy i to może być atrakcyjne dla takich osób. Kolejna rzecz to jest sprzedaż, jak wspominałem, ta sprzedaż no, też wynika jakby z planów nałożonych i tutaj trzeba mieć tą też taką energię do tego, aby jasno też przedstawiać te potrzeby, zapotrzebowania i też umieć wykorzystać swoje umiejętności też sprzedażowe, więc to jest kolejny aspekt. I tutaj bardzo ważnym punktem jest także edukacja farmaceutów pierwszego stołu, bo jednak jakby nie patrzeć, ten przedstawiciel farmaceutyczny jest odpowiedzialny za promocję i edukowanie, oczywiście nie aż tak głęboką, jakby się mogło wydawać, ale też na tyle, ile firma farmaceutyczna dana jest w stanie dostarczyć też tych informacji, nawet takich podstawowych rzeczy o pewnej nowości, o nowym produkcie, o nowej formie, o nowym leku czy suplemencie diety. Więc ta forma edukacji jest istotna i tu się ona dzieje najczęściej przy pierwszym stole. Ja myślę, że wielu farmaceutów, jak już pracują w aptekach, to oni z tymi przedstawicielami obcują, bo przecież oni na co dzień do tych aptek wchodzą, więc oprócz tego, że ten przedstawiciel kieruje się do gabinetu kierownika apteki, kupca, no to z drugiej strony także stara się rozmawiać z pierwszym stołem. I tutaj te rozmowy często nie są może tak bardzo też wygodne pod kątem też takiej logistyki, bo zdarzają się pacjenci, którzy wchodzą, więc to też tak, także umiejętność jakby wykorzystania tego czasu, czasem paru minut na to, aby poprzez folder czy, czy, czy tablet zaprezentować dany produkt. Nie możemy też zapominać o ekspozycji, gdzie te produkty, jeżeli to są leki O T C czy suplementy, możemy na półkach eksponować. I to też jest rola przedstawiciela, aby, aby o ten merchandising zadbać. Kolejna rzecz to są też Z Z-ki, tak zwane zmiany zmian, i to są już poważniejsze szkolenia, które mniej więcej między trzynastą a piętnastą odbywają się w aptekach. No i tutaj kompetencje technika czy magistra farmacji są no nieocenione, bo na pewno tutaj ta wiedza jest wtedy potrzebna, bogatsza. I mało tego, mogę powiedzieć, przedstawiciel farmaceutyczny, farmaceutyczny często wspiera się przedstawicielem medycznym, który ma tą wiedzę bardziej bogatą pod kątem wiedzy merytorycznej i on również uczestniczy w takich spotkaniach. Ja osobiście, jak zatrudniałem techników farmaceutycznych, to wyczuwałem też taką łatwość nauki, no bo jednak to jest to obcowanie z produktami, substancjami czynnymi, składnikami leków czy, czy suplementów, dlatego ta łatwość edukacji była, była dużo prostsza, dużo łatwiejsza. Tutaj warto dodać ten, tą żyłkę tego handlowca, bo przecież jednak obsługa pacjenta w pewnym sensie również takim handlem jest. I tutaj trzeba byłoby wyciągnąć i też sobie samemu odpowiedzieć, czy taka forma pracy przedstawiciela byłaby dla takiej osoby interesująca.
No, kiedy mówimy o atrakcyjności jakiegoś zawodu, no to chyba jednym z istotnych elementów jest także kwestia wynagrodzenia, więc chciałbym tutaj trochę pana podpytać, na jakie zarobki, widełki mogą liczyć osoby, które byłyby zainteresowane pracą przedstawiciela farmaceutycznego, przedstawiciela medycznego. Czy to faktycznie są zarobki, które mogą być konkurencyjne w stosunku do pracy w aptece?
To to oczywiście chętnie się podzielę takimi informacjami, bo to też nie jest wiedza tajemna. Mamy też pewnego rodzaju raporty, które są ogólnie dostępne, można je w internecie znaleźć a propos poziomów zarobków na danym stanowisku w firmach farmaceutycznych między innymi. I tutaj przedział od osoby, która oczywiście rozpoczyna pracę jako przedstawiciel, do osoby doświadczonej z wieloletnim stażem w wielu firmach. Oczywiście ten przedział jest taki trochę no, możliwy do, do tego, aby też dążyć do tych wyższych wynagrodzeń, ale taki podstawowy, myślę, że w granicach pięciu tysięcy netto jest osiągalny dla osoby, która rozpoczyna. Mówimy tu o wynagrodzeniu podstawowym i o to warto, te, o tym warto też pamiętać. Mamy też te narzędzia, bo jeżeli mówimy też o bonusach, to jest też takie bardzo istotne. Mamy to auto służbowe, które bardzo często użytkujemy do celów prywatnych, a wiemy też, jakie są też koszty użytkowania prywatnych aut, czy, czy samej amortyzacji utraty wartości. Mamy także różnego rodzaju ubezpieczenia, czy dodatkowe karty związane z opieką medyczną, czy chociażby sportowe, które dają możliwość też no, zadbać o, o, o taką tężyznę, tężyznę między innymi też fizyczną. Ale oprócz tego podstawowego wynagrodzenia, no oczywiście no, sprzedajemy leki, suplementy diety, więc musimy pamiętać o tym, że mamy też plany, ale te plany to również od obowiązków, to także jest to nagroda za to, za ich realizację. Więc najczęściej wygląda to w ten sposób, że taka dodatkowa bonusowa premia kwartalna, bo mniej więcej tak ona jest wyrażana, jest wyliczana na poziomie jednomiesięcznego wynagrodzenia netto średnio. Czy dodatkowo jeszcze można byłoby tą pensję dorzucić do kwartału ekstra, ale pamiętajmy o tym, że mamy jeszcze dodatkowo miesięczną, miesięczną na przykład premię za K P I, które są dodatkowo wyceniane, gdzieś tam dodatkowo gratyfikowane. Mamy też różnego rodzaju konkursy, które też jakby budują nam ten portfel, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Oczywiście z większym doświadczeniem mówimy tutaj o wyna-, o wynagrodzeniu nawet siedmiu, ośmiu tysięcy netto na stanowisku przedstawiciela farmaceutycznego. Oczywiście mamy możliwość też awansowania na wyższe stanowiska, chętnie też o tym też bym więcej powiedział, bo tutaj jakby możliwości też bardzo rosną, a firma farmaceutyczna daje takie możliwości, jeżeli chodzi o rozwój, e, zawodowy.
No to w takim razie jak wygląda taka ścieżka kariery w branży farmaceutycznej, zaczynając od przedstawiciela farmaceutycznego? W jakim kierunku ona się może rozwijać? Kim można za parę lat, zaczynając od tej funkcji przedstawiciela, zostać?
Dobrze, to w takim razie, jeżeli mamy na to przestrzeń, to bardzo chętnie się podzielę. Rzeczywiście przedstawiciel farmaceutyczny medyczny to jest taki pierwszy punkt styku, jeżeli chodzi o firmy farmaceutyczne. I teraz jakby kariera może iść w kilku kierunkach. Po pierwsze, może być to awans jakby nadal w tej samej dziedzinie, czyli zostaje się key account specjalistą, czyli ta osoba już odpowiada za większych klientów bardziej potencjałowych, ale jeszcze nadal lokalnych. I tutaj powiedzmy już te wynagrodzenie również rośnie, ale wtedy mamy około dwudziestu do trzydziestu klientów w obsłudze, czyli proszę pamiętać, było stu dwudziestu, dzisiaj mamy, później mamy dwudziestu do trzydziestu, czyli zajmujemy się bardziej potencjałowymi klientami i tu coraz częściej pracujemy już na Pracujemy już na, na samych kontraktach i to jest bardzo, bardzo istotne, czyli jakby wchodzi taka nowa kompetencja, zarządzanie kontraktami, czyli taka praca też taka bardziej analityczna i, i to jest kolejny etap. I po, powiedzmy po jakimś czasie, gdy taka osoba sprawdza się na tym stanowisku, ma okazję awansować dalej na stanowisko Key Account Managera, czyli tu już mamy K A M-a odpowiedzialnego za te sieci krajowe, największe, które obsługuje w swoim portfelu, często ma nawet trzech, czterech klientów, po dziesięciu około maksymalnie w swoim portfelu. I tu znowu jest awans także, także finansowy, tu jest zarządzanie dużymi kontraktami, nie tylko aptek stacjonarnych, ale również e-commerce'u, który też bardzo dynamicznie się, a nawet bardziej niż rynek apteczny stacjonarny rozwija. I to jest jakby jedna ścieżka kariery. Druga ścieżka kariery to jest zarządzanie zespołami. I tutaj jakby tą ścieżkę kariery, chociaż przy okazji gdzieś miałem przyjemność być też kamem, ale przechodziłem następnie na jednak na zarządzanie zespołami. To jest jako regionalny kierownik sprzedaży, gdzie pod sobą ma najczęściej około sześciu do dziesięciu przedstawicieli. Zarządza się po prostu ich planami, rozwojem zawodowym, jeżeli chodzi pod kątem kompetencji i taką administracją ogólną. No i kolejnym etapem to już jest zarządzanie całym krajem, czyli krajowego kierownika sprzedaży, gdzie spinamy regionalnych kierowników sprzedaży, cały kraj i około tam dwudziestu do trzydziestu przedstawicieli. Proszę pamiętać też, że rynek się przez to, że usieciowienie się duże zrobiło na rynku polskim, oczywiście ustawa i A D A i A D A dwa zero zamroziły tutaj tą ekspansję tych sieci, ale wiemy, jaki jest stosunek tych sieci versus apteki lokalne. Tych przedstawicieli farmaceutycznych aż tak wielu nie ma. Ja pamiętam firmy, gdzie było około stu dwudziestu ośmiu w jednej firmie, w tych takich największych topowych, czyli te tereny były bardzo, bardzo małe. Następnie przez to, że usieciowienie zwiększało się, tych przedstawicieli indywidualnych było mniej potrzebnych, bo po prostu aptek indywidualnych było mniej, rosła, rosło zapotrzebowanie na specjalistów od sieci lokalnych i od sieci krajowych. Dlatego dzisiaj próg wejścia, a propos przedstawiciela farmaceutycznego, też dla wielu osób jest trudniejszy, bo nie ma aż tylu stanowisk. No ale kontynuując rozmowę, czyli mamy tutaj kier-, krajowego kierownika sprzedaży.
No później to już jest kwestia dyrektora sprzedaży, może dyrektora sprzedaży i marketingu. Zaparkujmy, idziemy jeszcze jedną ścieżką, która jest możliwa, to na przykład pozostanie trenerem sprzedaży, czyli jakby rozwijamy kompetencje trenerskie, mamy też wiedzę merytoryczną, więc tutaj jakby taka ścieżka kariery często również przez przedstawicieli jest wybierana, czyli jakby rozwijamy kompetencje zespołów poprzez szkolenia wewnętrzne, czy chociażby pracę w terenie, tak zwane podwójne z przedstawicielami. No, jest oczywiście możliwość przejścia do trade'u czy do marketingu, to to już jest jakby dział bardziej pracy też stacjonarnej, jeżeli mamy taką możliwość, chociaż w dzisiejszych czasach praca zdalna jest też jest możliwa, więc tutaj jakbyśmy też nie musieli się do końca ograniczać, czyli rozwijamy marketing jako brand manager, product manager, czyli już znamy firmę, znamy produkty, ale specjalizujemy się w jednym produkcie, gdzie po prostu wspieramy rozwój tego produktu na rynku, więc to jest też bardzo ciekawa droga. A propos farmaceutów i tych, którzy mogliby rozwijać swoje kompetencje, to na pewno jest również droga na osobę, która odpowiada za pharmacovigilance, czy tutaj widzę dużą też rzeszę magistrów farmacji, którzy rzeczywiście w przedsiębiorstwie się rozwijają, ale raczej bym nie łączył tego z pracą, z pracą przedstawiciela, po prostu dodatkowa inna ścieżka w, w takich organizacjach farmaceutycznych.
No, ścieżka ma to do siebie, że to jest tak zwany lejek, czyli można zajmować kolejne stanowiska, na które jest coraz więcej chętnych, ale tych stanowisk jest coraz mniej, więc domyślam się, że nie wszyscy tą ścieżką podążają. Pewnie niektórzy przedstawiciele farmaceutyczni i medyczni po drodze rezygnują z tej pracy i domyślam się, że pan wiele takich przypadków widział, więc może porozmawiajmy o minusach tej pracy. Jakie minusy w pracy przedstawiciela farmaceutycznego widzą osoby wykonujące ten zawód, które sprawiają, że po jakimś czasie z tego zawodu rezygnują?
To oczywiście to się zdarza i jakby na przestrzeni tych dwudziestu lat no, było mnóstwo takich przypadków, gdzie pewne osoby po prostu rezygnują. Już nie chodzi o to, że między firmami jakby zmieniają jakby barwy, bo to, to się bardzo często zdarza, szukając nowych, nowych doświadczeń, ale tutaj, panie Łukaszu, jak pan wspomina o takiej rezygnacji w ogóle nowej ścieżce kariery niezwiązanej z branżą, to najczęściej mi się wydaje, że to jest wypalenie, wypalenie zawodowe. Bo pamiętajmy o tym, że tym ryzykiem największym to jest praca pod presją czasu i presją wyniku. I to jest chyba coś, na co najczęściej dzisiaj firmy zaczynają zwracać uwagę, ponieważ widzą, że to jest bardzo szybka i krótka ścieżka do tego, aby w taki stan po prostu wpaść. Więc tu bym największe zagrożenie wziął pod uwagę to, że wypalenie zawodowe ma na to, ma na to wpływ. Dodatkowo no, te, te minusy no, w pewnym momencie, gdy te tereny na przykład rosną, niektórym zaczyna przeszkadzać ta mobilność, gdzie na początku była to nawet prawie że pasja poruszanie się takim samochodem. Tereny się zwiększają, przedstawicieli jest mniej, nawet jak się awansuje, to te tereny są jeszcze mniejsze. Czasem się ma pół Polski, czasem cały kraj.
Więc proszę sobie wyobrazić, to są przebiegi miesięczne w aucie mające między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. To, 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 przepraszam, rocznie, przepraszam, rocznie. Więc to są, to są, to są bardzo duże, bardzo duże kilometry, gdzie w pewnym momencie może i zdrowie odmówić posłuszeństwa, no bo proszę, proszę, to są trzy cztery tysiące miesięcznie, to, to czasami to tyle problem zrobić, żeby wakacje raz w roku wyjechać, a, a co dopiero, co dopiero w takiej codziennej pracy, więc na to bym też również zwrócił uwagę. No, kwestia też tego, że no, zagrożeniem może być i to się zdarza, że czasem firma sama rezygnuje z nas i to jest bardzo częsty przypadek, czyli jakby możemy też no, z jednej strony nie dowozić tego, na co się umówiliśmy i to po prostu też daje do myślenia pod kątem tego, w jaki sposób rozwijać dalej swoją ścieżkę kariery, czy nadal chcemy, chcemy tutaj pracować. Zmieniają się także menadżerowie, czyli jakby też stabilizacja taka, że liczymy na to, że mamy swojego kierownika, on będzie z nami zawsze. To nie jest powiedziane, zmienia się kierownik, przychodzi nowa osoba. Czasem no, nie ma tej chemii między tym kierownikiem a tym, a tym pracownikiem i również takie rezygnacje mają miejsce. I poza tym mi się wydaje, że również to, że firmy między sobą też się konsolidują. I to też są takie przypadki, które ja sam w swojej karierze przerabiałem, czyli firma wykupuje drugą firmę, jest restrukturyzacja i w tym momencie też trzeba sobie poradzić na rynku pracy. Część zostaje, część jest przepisana jakby do nowych struktur, część niestety musi się odnaleźć, więc dynamika jest bardzo duża i chyba to najbardziej wpływa na te, na te minusy, których w firmach można się spodziewać.
No jak to było w Pana przypadku, bo na początku opowiadał Pan swoją ścieżkę kariery i to, że teraz z tego Pan czerpie, dzieląc się tą wiedzą, edukując innych, więc mm, czym teraz się Pan zajmuje, kiedy już nie jest Pan przedstawicielem farmaceutycznym, nie jest Pan kierownikiem krajowym? Jak wykorzystuje Pan to swoje doświadczenie?
A to właśnie, to, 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 to bardzo dobre pytanie, ponieważ rzeczywiście ja, ostatnia firma, w jakiej pracowałem, to była firma właśnie na stanowisku krajowego kierownika sprzedaży, gdzie taka restrukturyzacja miała miejsce, czyli jakby z dwóch krajowych kierowników, którzy odpowiedzieli za, byli odpowiedzialni za dwie różne działki, stworzono jeden, jednego krajowego kierownika i padło na mnie, że po prostu ja tej pracy nadal nie będę posiadał. No i to był też taki moment, kiedy w swojej karierze postanowiłem zatrzymać się na chwilę i zastanowić się, co chcę robić dalej, bo o pomysłach o tym, żeby dzielić się wiedzą i być konsultantem, bo jakby działka szkoleń i wsparcia takich osób, które poszukują ścieżki zawodowej, to jest jakby jedno, jedno źródło dochodów, jakby też pasja do tego, aby przez to, że pracowałem w wielu firmach farmaceutycznych, to także wspieram, myślałem o tym, żeby wspierać jako konsultant zewnętrzny, doradca te firmy, ale także jestem kupcem chociażby albo osobą odpowiedzialną za relacje z firmami farmaceutycznymi w pewnych sieciach aptecznych. Więc jakby całe to doświadczenie, wiedziałem, że chciałem po prostu dodatkowo wykorzystać.
Ale już na, na jakby swojej, w swojej działalności, a przez to, że przez lata przerabiałem tych firm i raczej rezygnowałem, przechodziłem dalej, poszukując czegoś, to chyba stwierdziłem, że to jest moment, gdzie tego czegoś mogę już nigdy nie znaleźć. I, i to jest to, że postanowiłem się zatrzymać i wziąć sprawy w swoje ręce i zająć się dokładnie tym, do czym sobie sam sobie starałem sobie zapracować. Więc w tym się rozwijam, w tym czuję się bardzo dobrze, to już trwa ponad, ponad dwa lata. A jest taka, takie poczucie pasji i tego wsparcia tych osób, które, które chcą rozwijać się, rozwijać się w branży farmaceutycznej. Dużo mi, daje mi to po prostu dużo, dużo frajdy.
Mówił Pan na początku, że działa Pan na LinkedInie, ale zdaje się, że można Pana też znaleźć na Instagramie, na TikToku, na YouTubie. Dobrze mówię?
Tak, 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 tak. Znaczy to, to jest, to jest, to są te nowe projekty, w które wchodzę, czyli jak wychodzę ze strefy komfortu. Zaczynałem od LinkedIna ponad dwa lata temu i rzeczywiście to jest moje medium główne, którym się komunikuję z biznesem, który, który też jest no, głównym dochodem, jeżeli chodzi o Progresson, firmę, którą, którą prowadzę. Ale dodatkowe aktywności, czyli dotarcie do tych osób, które mogą być potencjalnie zainteresowane szkoleniami, kursami, to też nie widzę innej drogi, ponieważ jakby robiąc research tego, jak wygląda rynek szkoleń i kursów, no to widzimy, że jakby tam bycie jest, jest bardzo, bardzo istotne. Ja nawet bym dodał tak trochę nawiasem, bo, bo, bo też przez to, że staram się rozwijać te kanały YouTube, czy TikTok, czy Instagram, także mam przyjemność spotykać farmaceutów, farmaceutki, które, które prowadzą takie kanały i, i też realizują się w takich zadaniach. I to jest bardzo fascynujące, bo poznając się, jakby tworzymy jakby nowe narzędzia i nowe produkty w postaci chociażby szkoleń dla B dwa B firm farmaceutycznych, hashtag medyczny w aptece, gdzie uczymy kompetencji medycznych przedstawicieli pracy w aptekach z wykorzystaniem umiejętności influencerek właśnie takich no, zawodów magister farma-, farmacji, które potrafią powiedzmy tymi krótkimi treściami, a wiemy, Panie Łukaszu, też obserwuję, widzę, że pewne treści, które były wcześniej, w, chociażby w podsumowaniu tygodnia, prze, prze, przeobra-, przeobraziły się bardziej w takie krótkie treści, które po prostu no, dzisiaj rynek wymusza. No, wiemy o tym, że dłuższe treści nie wszyscy są w stanie jedno, w jednym momencie skonsumować, dlatego też takie pomysły, aby szkolić firmy farma z takich krótkich treści yy, i takim hookiem zainteresować yy, yy, po prostu farmaceutów yy, do rozmowy. Więc to są te kanały, które rzeczywiście staram się yy, rozwijać aktualnie.
No i to zachęcamy w takim razie wszystkich naszych widzów do śledzenia tych kanałów, szczególnie jeżeli są zainteresowani alternatywnymi kierunkami, ścieżkami kariery zawodowej, bo jak się okazuje, jest ich całkiem sporo. Farmaceuta, technik farmaceutyczny to nie tylko e, apteka. Panie Marku, bardzo panu dziękuję za tę rozmowę. Gwarantuję, że z tego naszego dzisiejszego programu, który trwał prawie pół godziny, zrobimy kilka rolek, shortsów, które pojawią się w mediach społecznościowych po to, żeby było łatwiej przekazać najważniejsze informacje. Zachęcam wszystkich do oglądania, do śledzenia nas na YouTubie, na Instagramie. A ja dziękuję panu za rozmowę. Moim gościem był pan Marek Strzelewicz.
Dziękuję pięknie jeszcze raz za zaproszenie. No i widzimy się w internecie, w social mediach z przyjemnością. Miłego dnia dla Państwa.